Witam Was wszystkich serdecznie po ponownej przerwie. Z tej strony erazee i witam Was omówienie Super Sentai, a konkretniej Himitsu Sentai Gorenger. Tym razem odcinka dwunastego i muszę się Wam do czegoś przyznać. Kiedy nagrywam odcinki Himitsu Sentai Gorenger, to tak naprawdę nie wiem, ile odcinków omówię w danym materiale, a to wynika z prostej przyczyny. Mianowicie najpierw oglądam odcinek Gorenger, potem nagrywam jego omówienie i patrząc na to, ile on trwa albo ile mam czasu, dopiero potem decyduję się, czy obejrzeć kolejny i czy go znowu omówić. Wydaje mi się, że dzisiaj jakoś długo nie będę rozwodzić się nad poszczególnymi odcinkami, więc prawdopodobnie będzie ich kilka w tym jednym omówieniu. No więc tak, odcinek dwunasty. Mamy do czynienia z przeciwnikiem, jakim jest Maska Srebrnego Ciepła. Zaczynamy odcinek dowiadując się o jego zdolności, a mianowicie o wzmacnianiu promieni słonecznych. I już na pierwszy rzut oka można zauważyć, że jest to design dosyć przypominający mi różne postacie z Kamen Ridera. Taki ma właśnie owadzi styl, ale szczerze mi się to podoba. To jest chyba jeden z lepszych designów do tej pory, który mogłem dostrzec w Gorenger. Też muszę przyznać, że nawet podoba mi się ta zdolność tej amplifikacji promieni. Aby ją zobrazować, użyte były różne nagrania pożarów i no w sumie przez chwilę zastanawiałem się, czy faktycznie oni wywołali jakieś lekkie pożary, żeby to nagrać, ale potem przyszła mi logiczniejsza myśl do głowy, że po prostu mieli już dostęp do zdjęć istniejących pożarów, czy, czy bardziej nagrań istniejących pożarów i one mogły być wykorzystane. W każdym razie prezentuje się to całkiem spoko. Znaczy wiadomo, że destrukcja tak sama w sobie no nie zawsze jest fajna, ale jednak to jest serial akcji, więc chyba możemy się nią nieco nacieszyć, nie? Kiedy przychodzi do wyjaśnienia nam planu antagonisty tego epizodu, obudził się we mnie wewnętrzny power scaler, ponieważ maska srebrnego ciepła mówi, że przy wchłonięciu odpowiedniej ilości promieni jest w stanie zniszczyć cały świat i tym samym spełnić tą misję Armii Czarnego Krzyża, ale jako że nie wchłonął jeszcze na tyle promieni, no to będzie musiał ograniczyć się do Tokio. I wiecie, tutaj jest to całkiem urocze w tym znaczeniu, że no wiadomo, że to się wszystko odbywa w Japonii i tak dalej, ale jak sobie tak o tym pomyśli, to, to całkiem zabawny jest centryzm danej kultury, w której jest stworzona dana produkcja. Istnieją takie memy, krążą po internecie, które zauważają, że mapa świata albo globus zawiera tylko Stany Zjednoczone, kiedy kosmici lądują, bo właśnie wiele filmów o kosmitach odbywa się w Ameryce, to tam zawsze muszą spaść te U F O czy coś. No to tutaj mamy podobną sytuację. Akurat starczy idealnie na zniszczenie Tokio.
No ale kiedy już zapoznaliśmy się z mocą tego antagonisty, to przystępujemy do konfrontacji. I ta jest moim zdaniem wyjątkowo bezceremonialna, ponieważ zdaje się niezwykle przypadkowa. Kaijo, czyli czerwony Aka Ranger, odnajduje swojego przeciwnika po prostu na drodze, gdy ten się tak chowa w krzakach i trochę mryga, to jego urządzenie, za pomocą którego wzmacnia promienie słoneczne. I wywiązuje się konflikt, z którego dowiadujemy się, że ten przeciwnik jest skłonny odrzucić na bok swoje plany tylko po to, aby pokonać Gorengersów. W sensie tutaj chyba widać swego rodzaju dumę maski Srebrnego Ciepła, przez którą woli on najpierw załatwić coś niezwiązanego stricte z jego planem, taką przeszkodę najpierw pokonać, chociaż wydaje się, że teoretycznie nie musi. Ale będąc szczerym, patrząc po późniejszych fragmentach tego odcinka, ja bym w ogóle poddał wątpliwość to, czy on jest w stanie zniszczyć całe Tokio. No nic, może nie uprzedzajmy faktów. Ostatecznie nasz przeciwnik zmyka i przechodzimy do drugiego wątku, który później oczywiście połączy się z pierwszym. Mianowicie agentka zero zero siedem Yoko i jej brat Taro są na pikniku. I tak się składa, że są w pobliżu tego całego miejsca zdarzeń, gdzie, gdzie Kaijo walczył z maską tego odcinka. I kolejna rzecz, która przykuła moją uwagę, to jest otwartość agentki wobec działań Czerwonego. Przeważnie w tego typu historiach raczej ukrywa się tożsamość głównych bohaterów. W sensie wiadomo, że pewnie byłoby to trudniejsze, skoro Taro jest bratem tajnej agentki, ale no jakoś wydawało mi się, że byłoby to bardziej chronione, bo do tej pory raczej przypuszczałem, że on uważał Gorengersów za zwykłych klientów tego sklepu z kary, no ale wygląda, że nie, że już raczej wie, co się w ogóle święci. No i z pewnością nie gra to na jego korzyść, bo wkrótce zostaje pojmany przez wroga tego odcinka. To samo również powoduje, że złapana zostaje jego siostra, no i trafiają do jaskini ukrytej w krzakach, która jest tajną bazą operacji Maski Srebrnego Ciepła. Mamy do czynienia potem ze standardowym szantażem. Taro jest w niebezpieczeństwie, ma zostać utopiony w klatce, w wodach podziemnych, no generalnie niezbyt ciekawa sytuacja. A sposobem, aby to powstrzymać, jest podanie Gorengersom złej informacji. Agentka musi zdradzić organizację Eagle i podać inną lokalizację, którą rzekomo miałaby chcieć zniszczyć Maska Srebrnego Ciepła. No i pod presją tak się też staje. Gorengersi otrzymują złą informację i zostają zaskoczeni, a to następnie kończy się schwytaniem, a raczej złowieniem Aorangera, a następnie upuszczeniem go z dużej wysokości, co z pewnością musiało zaboleć. I powiem tak, w tym miejscu jeszcze się tak zastanawiałem, że w zasadzie to dlaczego on wolał zaatakować Gorengersów, a nie po prostu ich zwabić w jakąś losową lokalizację, aby potem przystąpić do ataku na Tokio, ale w perspektywie tego odcinka ten złoczyńca postąpił rozsądniej niż się spodziewałem, no bo zranił niebieskiego Rangera, a potem i tak zaatakował miasto. Przedstawiono nam obrazy po prostu niszczejących budynków, pożarów atakujących centrum miasta. No i to już w pewien sposób czyni z tego wroga kogoś naprawdę poważnego. Z drugiej zaś strony ten przeciwnik nie dokonał takiego aktu destrukcji, o którym mówił. To jest, nie zniszczył całości Tokio, tylko zniszczył parę budynków i dlatego też podważam jego <laughs> zdolności destrukcji. Ale niemniej można tutaj powiedzieć, że mamy do czynienia z rzadkim, ale przyjemnym do oglądania, swego rodzaju małym zwycięstwem wrogów. To się rzadko dzieje, ale moim zdaniem to jest potrzebne, aby pokazać, że czasami te misje Gorengerów nie zawsze im wychodzą, bo to też ich w pewien sposób uczłowiecza, pokazuje, jak oni reagują na sytuacje, w których no przegrali, albo po prostu podnieśli swego rodzaju porażkę, no bo może nie przegrali z Kretesem. No i tutaj mamy do czynienia z ciekawą sceną. Agentka zero zero siedem przychodzi do Kaijo, przychodzi do, do centrali i Kaijo domyśla się, że tak naprawdę ona zdradziła ich zespół i wprowadziła Rangerów w pułapkę. No i Aka Ranger wybucha złością. Tym samym jest to naprawdę logiczna konkluzja tego, bo mógł w sumie nie zrobić nic, jakby niezbyt poważna produkcja być może machnęłaby ręką, ale tutaj widzimy, że ten bohater ma pewien pogląd i nie podoba mu się zdradzenie tej tajnej organizacji, której są częścią. I dosyć słusznie. Jednak mimo wszystko walczą o wiele istnień i w zasadzie nie wiemy, jakie były reperkusje zniszczenia Tokio, ale możemy się spodziewać, że to były wielkie straty, nie tylko finansowe, prawdopodobnie też i w ludziach. Chociaż tam uciekali, no ale wiecie, możemy się domyślać, nie wszystko musi być powiedziane. I skoro już mowa o domysłach, tutaj jest chyba moim zdaniem najciekawsza rzecz pod względem interpretacji. Można byłoby powiedzieć, że tak trochę rzucona na odwal się, ale jakby się nad tym nieco zagłębić, to jest to niezwykle przejmujące, ponieważ Momo Ranger uważa, że Kaijo zachował się zbyt impulsywnie, że niepotrzebnie był taki szorstki, ale potem on wyjawia, że jego siostra została zabita przez Armię Czarnego Krzyża. Widzieliśmy w pierwszym odcinku, że też zginął brat naszego Rangera. To jest nowa informacja, że kolejny członek jego rodziny zginął, co też może wyjaśnić nieco bardziej tą jego szorstkość. Ale na co ja chcę zwrócić uwagę, to jest idąca tutaj implikacja za tą informacją. Bo my wiemy, że zero zero siedem zdradziła naszych, aby ocalić Taro, aby jej brat nie zginął. No więc w sytuacji, w której to jest usprawiedliwienie agentki, gdy Kaijo mówi, że jego siostra umarła, to implikacja jest taka, że w podobnej sytuacji prawdopodobnie wybrał on organizację Eagle i być może przez to zginęła jego siostra. No i to już jest coś bardzo mrocznego, nieco właśnie ukrytego, trzeba się nad tym trochę po prostu bardziej zastanowić, ale tym bardziej powoduje to, że ja szanuję strasznie ten odcinek i gdy będę robić kolejną tier listę odcinków, planuję raczej na odcinek dwudziesty, no to ten odcinek prawdopodobnie zajmie jakieś wysokie miejsce A, może S, zastanowię się jeszcze nad tym. W każdym razie Yoko decyduje się odejść, ale jednocześnie wspomóc Gorengerów i po prostu załatwić tą sprawę samemu, tak? Postanawia pokonać wroga i ocalić Taro sama. No i zanim się to ma wydarzyć, okazuje się, że Kaijo jednak nie taki szorstki, bo ma też ludzką stronę i przychodzi jej pomóc w jej zadaniu. Wiecie, Gorenger to jest seria, która bardzo mocno opowiada o takiej sile, o takiej jedności naszych bohaterów, także ma to jak najbardziej sens, jest to, jest to w zgodzie z motywem serii, że Kaijo przychodzi na pomoc agentce nawet w obliczu takiej sytuacji, ale Taro nie ma. Pokonali tam kilku Zoldersów, ale Taro po prostu nie było w tej klatce, no więc musi dojść do konfrontacji. zero zero siedem ponownie chce udowodnić swoją wartość, ponownie chce zamknąć sytuację sama, więc decyduje się na bardzo odważny ruch, ponownie no dosyć kontrowersyjny, bo chce się wysadzić w powietrze, a wraz ze sobą wziąć oczywiście maskę srebrnego ciepła. No nie ma co ukrywać, jest to niezwykle odważne, jest tutaj pewien taki honor widać z jej strony, no ale też i nierozwaga, od razu potem <laughs> Kaijo przybywa znowu jej pomóc i bierze jej dosłownie tykającą bombę z rąk i ciska w przeciwnika, co w zasadzie niedużo dało, no ale w każdym razie nasi rangerowie mogą następnie przystąpić już do takiego pełnoprawnego pojedynku bez żadnych strat po swojej stronie. No i walka już odbywa się w miarę standardowo. Widzimy kilka fajniejszych uderzeń, no przykładowo combo, gdzie jeden z rangerów wyrzuca Zoldera w powietrze, a następnie Mido Ranger uderza w niego Midomerangiem, w zasadzie nim rzuca. Ale jeśli jest jedna rzecz, do której mógłbym się przyczepić, która mi zgrzytała nieco w tym odcinku, to jest fakt, że obrażenia Ao Rangera nie są aż tak permanentne, a przynajmniej nie są na tyle wielkie, aby wykluczyć go z tego konfliktu. I dlaczego mi to przeszkadza? Nie mam nic <laughs> negatywnego do Ao Rangera oczywiście, ale bardziej chodzi tutaj o konsekwencje. zero zero siedem nie spowodowała czegoś, co przyniosłoby nieodwracalnych konsekwencji, albo przynajmniej po prostu dużych konsekwencji i to powoduje, że nieco osłabiony jest przez to ten wydźwięk jej zdrady i, i tego błędu, który popełniła. No ale myślę, że ostatecznie jestem w stanie przymknąć na to oko, bo ten odcinek naprawdę dobrze sobie poradził na tych wszystkich płaszczyznach i ostatecznie Gorengersi wykańczają swojego przeciwnika Gorenger Stormem, a sam epizod ma również pozytywne zakończenie, gdzie Kaijo ponownie daje dowód pewnego miłosierdzia, tak, bo no, jednak zdradziła organizację Eagle Yoko, a mimo wszystko pozwala jej zostać i tutaj no, zdecydowanie Czerwony Ranger zyskał w moich oczach po tym odcinku. Ja się bardzo cieszę. Jednak jest on swego rodzaju twarzą, myślę, tego zespołu, bo jest jego liderem.
Więc dobrze widzieć, kiedy postać lidera budzi pozytywne uczucia. Najczęściej mam tak, kiedy oglądam różne produkcje, że utożsamiam się albo po prostu najbardziej lubię nie tego bohatera, który jest w centrum, właśnie takiego lidera, a bardziej kogoś z boku. I w sumie wciąż raczej wolę Kirangera tak ogólnie, ale na pewno zyskał Akaranger w moich oczach po tym odcinku i no mam nadzieję, że dalej będzie w podobny sposób ciągnięta jego charakteryzacja. Może fajnie byłoby, abyśmy zobaczyli nieco więcej. Także odcinek dwunasty zaskakuje w jak najbardziej pozytywny sposób. No i co? Zdaje się, że chyba przejdziemy teraz do omówienia odcinka trzynastego. Odcinek ten rozpoczyna się w sposób całkiem niecodzienny. Mamy dosłownie strzelaninę i niszczenie jednej z bazy Eagle. Także już na samym początku widać, że te elementy, które pozytywnie oceniłem w poprzednim odcinku, czyli pewnego rodzaju porażka Gorengerów, przeniosły się i tutaj. To dobrze, chociaż też trzeba wziąć pod uwagę, że wszystko należy robić z umiarem, bo <laughs> jeżeli Gorengersi będą właśnie ponosić większe straty w każdym odcinku, wiecie, już się śmialiśmy z tego, że w każdym ktoś tam umiera z jakichś postaci pobocznych, ale tak ogólnie mówiąc, jeśli podobnego kalibru sytuacje będą miały miejsce w kolejnych odcinkach, to będą nieco zdewaluowane. Dlatego tutaj też bym raczej z ostrożnością do tego podchodził, ale na razie jest to jak najbardziej w smak. Kolejny aspekt, który również zawitał w tym odcinku, a był również obecny w poprzednim, to jest kamikadze. Ale tym razem nie dopuszczają się go zwykli ludzie, a bardziej coś w rodzaju jakichś takich maszyn, androidów, sterowanych przynajmniej przez komputer. No i jest to wróg, z którym nie mogą sobie poradzić już nie tylko bazy Eagle, ale również nasi Gorengersi. Tutaj mamy do czynienia z niecodzienną sytuacją, ponieważ w zasadzie na samym początku odcinka mamy Gorenger Storm i tego typu sytuacje również są pożądane, w sensie zabawienie się tą formułą, tak? Przeniesienie niektórych scen czasami na początek, czasami na koniec, lekkie modyfikacje. W taki sposób odcinki opierające się na formule przeciwnika tygodnia wciąż mogą pozostać w pewien sposób świeże. Wiemy, po co przychodzimy, ale możemy się też w jakiś sposób zaskoczyć. No i tutaj z pewnością było to miłe zaskoczenie. Ponownie też zauważyłem, że Keyranger używa takiego zwrotu, że on jest tak jak góra Aso i jak się zezłości, to eksploduje. Wygląda na to, że nasz Keyranger ma nowy catchphrase. Nie wiem może, czy nie za bardzo nadużywany, ale o tym się jeszcze przekonam w zależności od tego, jak długo będzie dalej ciągnięty. Ten sam pozytywny bohater zostaje skonfrontowany z ludźmi bombami. Tak się dosłownie nazywają, więc może niesłusznie mówię, że to są jakieś roboty, ale z pewnością się tak zachowują, więc już dla świętego spokoju niech to będą właśnie takie roboty. W każdym razie one wybuchają i zadają Kirangerowi spore obrażenia. Potem on jest cały taki zabandażowany i w sumie mamy tutaj odpowiedź na mój zarzut z omówienia odcinka dwunastego.
Ponieważ mamy jednak widoczne obrażenia. W przypadku Aorangera wcześniej nie były one widoczne, bo nasz bohater był cały czas w kostiumie, także nie wiedzieliśmy dokładnie, co tam mu się stało. Wiedzieliśmy tylko, że zwiał ze szpitala. No ale po porażce tym razem inicjatywę przejmuje nasz wróg odcinka, czyli Rogata Maska, bo tak się nazywa w sumie. Teraz sobie zdałem sprawę, że w ogóle go nie przedstawiłem, ale z tą postacią jest całkiem śmieszna sprawa. Mianowicie ta postać nie ma absolutnie żadnego ładu i składu, jeśli chodzi o taki swój wygląd i, i zestaw mocy, bo tak, wygląda jak jakiś afrykański szaman. Do jego mocy zalicza się zmienienie w skałę, potrafi nasłuchiwać dźwięki, jego broń jest bardzo podobna do tego, co miała maska księżycowa, no a w skład jego minionków wchodzą te ludzkie bomby. Nie jest to jakiś szczególny zarzut, ale mnie to tak rozbawiło, że tutaj nie ma jakiegokolwiek ze sobą powiązania, chociaż jakby się nad tym zastanowić, to samo mógłbym powiedzieć też i poprzednim przeciwniku, no ale tamten miał moim zdaniem fajniejszy design, także aplikuje zasada czadowości, która wyklucza krytyczne myślenie w wielu wypadkach. <laughs> No nic. Kiranger jest w znanym nam curry shopie, otoczony dziewczętami, także można by rzec, że ma masę rizu, a prosi zaledwie o miskę ryżu. Wybaczcie, to był bardzo zły żart, ale nie mogłem się powstrzymać. W każdym razie do tego samego lokalu wkrótce trafia nasza rogata maska. No i jako że Gorengersi są tak naprawdę bez pomysłu, jak zmierzyć się z takim przeciwnikiem, no bo nie są w stanie w żaden sposób odpowiedzieć na te bomby, postanawiają, że wszyscy klienci lokalu, którzy są przecież członkami organizacji Eagle albo w jakiś sposób z nią powiązani, no muszą udawać głupków, aby wyjść z tej sytuacji cało. No i tak się też dzieje, chociaż tam wywiązuje się pewnego rodzaju konflikt, mamy walkę, to jednak nie jest to tego typu walka, w której no miałby być porwany ktoś albo bardzo poważnie zraniony. Tu bardziej chodziło o honor, wiecie, no Kiranger nie mógł pozwolić na to, żeby mu ciastem w twarz rzucali, no bo ciasto by się zmarnowało. Ale już tak na poważnie, to Kiranger zdecydował się zrezygnować z tej strategii udawania głupiego i od razu, gdy przeciwnik wybiegł z lokalu, postanowił zemścić się za to, że tam Zoldersi i Maska odepchnęli Taro. Więc Kiranger konfrontuje się z przeciwnikiem samotnie i można się domyślić, że w takiej serii jak Gorenger to się może skończyć tylko źle. Wiecie, nie ma tutaj jego towarzyszy, a w kupie tkwi siła. Także Key zostaje pokonany ponownie, chociaż widzieliśmy pewien pokaz jego siły, mianowicie jego wróg starał się go rozjechać, tak nawet mówił, żeby tam docisnęli gazu, ale oczywiście widać, że tak naprawdę musieli zwolnić, nie? Ale to są te uroki tego typu produkcji. No i teraz mamy tutaj chyba taką jedyną kontrowersję tego odcinka, mianowicie do lokalu szefa Gorengersów trafia pewna tajna przesyłka. Agentki już sprawdzają, że nie ma w niej bomby, no i kiedy ją otwierają, to okazuje się, że jest tam Kiranger w kostiumie, taki zziębnięty. To jest moim zdaniem odrobinę jednak niezrozumiałe, w sensie wrogowie go po prostu mieli i nie postanowili się go w żaden sposób pozbyć, tylko woleli go odesłać, ale jeszcze pół biedy z tym, że oni go odesłali, no bo może po prostu nie był im potrzebny w ich planie czy coś. Bardziej tutaj chodzi o to, że oni wybrali właśnie ten adres Curry Shopu, w którym znajduje się siedziba Gorengersów, a dosłownie chwilę później Rogata Maska przyznaje się, że Gorengersi się ukrywają i nie wie, gdzie są. No to albo nie wie, gdzie są i ta przesyłka nie powinna nigdzie trafić, bo nie wie, gdzie ją wysłać, albo wie, że oni się tam znajdują i dlatego tam ją wysyła. W sensie on mógł zrobić takie połączenie, no ale wtedy później nie powinien być zdziwiony. No nic, na to nie dostajemy odpowiedzi i tutaj mamy tą jedną właśnie zagwozdkę, która nie jest w żaden sposób wyjaśniona, ale czego się nie robi dla komedii, moi drodzy. Ważniejsza jest w tym momencie strategia. I to jest kolejny element, za który ten odcinek muszę pochwalić. Rozwiązaniem problemu robotów bomb jest oczywiście zmylenie ich komputera, czy teraz by to bardziej pasowało powiedzieć sztucznej inteligencji. Momo Ranger, jak to ma zwyczaju, bo to raczej ona jest tą inteligentną w zespole, zauważa, że można ich zmylić w podobny sposób jak ważki, czyli tego nawet w sumie nie wiedziałem, że można je mylić kreśląc palcem kółka. Widzicie, walory edukacyjne Gorenger okazują się aktualne nawet pięćdziesiąt lat później. No ale Kaijo również rozsądnie zauważa, że to nie rozwiązuje w pełni problemu, bo o ile mają jakieś teraz potencjalne obejście, a raczej sposób, aby powstrzymać ludzi bomby, to wciąż nie mają jak pokonać głównego przeciwnika, który jest w stanie zmienić się w skałę i tym samym spowodować, że Gorenger Storm okazuje się nieskuteczny. No więc oczywiście dowódca wpada na dosyć oczywiste rozwiązanie, czyli atak z opóźnieniem. Momo Ranger przystępuje więc do stworzenia nowego rodzaju bomby, bomby właśnie takiej opóźnianej. Jeszcze do końca nie wiemy na tym etapie, w jaki sposób ma ona działać, ale całkiem szybko się przekonamy. Widzimy, że ona umieszcza taką małą bombkę w środku piłki, którą później Gorengersi kopią. No i przechodzimy do walki. Towarzyszy nam na początku utwór Tobe Variblun, który wleciał w odpowiednim momencie, aby zbudować klimat. Następnie Gorengersi korzystają ze strategii oszołomienia robotów i korzystając ze swoich motorów jeżdżą, okrążają te roboty, przez to stają się łatwymi celami, no i zostają następnie, mówiąc kolokwialnie, poskładani, a potem eksplodowali. No ale została jeszcze rogata maska. No i tutaj, tak jak mogliśmy się spodziewać, pierwsze ataki okazały się nieskuteczne, ale kiedy nasi bohaterowie użyli Gorenger Storm, to doszło do pewnych ważnych zmian. Ta bomba, którą Momo wcześniej umieściła w piłce, wypadła, zanim piłka uderzyła w rogatą maskę. No więc kiedy ta przetrwała pierwszy atak, stała się zbyt pewna siebie, biegła do przodu, nie patrzyła pod nogi, no i nadepnęła na minę, eksplodowała i przegrała. Tutaj też była taka satysfakcjonująca duża eksplozja i odcinek kończy się całkiem pozytywnie, chociaż no, było wyrządzone wiele szkód. Ten drugi odcinek myślę, że raczej podobał mi się nieco mniej niż ten dwunasty, ale wciąż trzymał całkiem solidny średni poziom. Zawsze jest miło widzieć Kirangera, no jak już powiedziałem, to jest raczej mój ulubiony Gorenger. Te walory komediowe czynią z niego najbardziej wyrazistą postać, ale i Momo Ranger otrzymała nieco świateł reflektorów dla siebie w tym odcinku, więc również jest to pozytyw dla niej i oby tak dalej Gorenger. Miło jest móc powiedzieć, że się właśnie do tego wraca tak nagle, bo ja tak mam w zwyczaju, wiecie, nie mam za dużo czasu, aby to wszystko nagrywać. Dlatego dobrze, że kiedy już mogę nagrać swoje przemyślenia, to natrafiam na odcinki, które mi się po prostu podobają, które dają mi pewną rozrywkę przez te no, łącznie czterdzieści minut w tym wypadku. A i przyznam się również, że nawet troszkę dłużej, bo też słucham openingi i endingi, aby się tak wkręcić w ten klimat. One są zdecydowanie kultowe. Także dzisiaj kończymy nasze omówienie w sposób bardzo pozytywny. Ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, no to, no to oczywiście zachęcam Was do, do standardowych rzeczy jak subskrypcja czy łapka w górę, ale zawsze bardziej mnie ciekawią komentarze. Lubię wchodzić w interakcję z Wami, szczególnie że właśnie gromadzę tutaj bardziej społeczność fanów tokusatsu, którzy znają się dużo lepiej na tym serialu ode mnie i mogę dowiedzieć się, jaka panuje powszechna opinia albo właśnie co mogłem pomylić, tak? Może mi się zdarzyć, że coś pomylę, czy to jakieś imię, czy jakąś rzecz. W każdym razie chętnie słyszę wasze przemyślenia. Dziękuję wam za oglądanie. No i do następnego.